Powiat policki sięgnął po rządowe środki na remont kolejnych dróg, tym razem Cisowej, Nadbrzeżnej, Asfaltowej i Wojska Polskiego. W Policach i okolicznych sołectwach powstaną trzy trasy turystyczne w ramach popularnych w ostatnim czasie questów. Piotr Szkocki, dzień dobry. Zapraszam na Teletydzień. Powiat Policki złożył dwa wnioski w ramach piątej edycji Rządowego Funduszu Polski Ład na kwotę ponad 70 milionów złotych. Wnioski dotyczą przebudowy znajdujących się w złym stanie technicznym dróg powiatowych. W czasie piątej edycji programu powiat policki mógł złożyć maksymalnie dwa wnioski o dofinansowanie. Tak też się stało. Pierwszy dotyczy rozbudowy ulicy Cisowej i Nadbrzeżnej w Policach. Przewidywana wartość inwestycji to 12,5 miliona złotych. Udział własny powiatu polickiego ma wynieść 250 tysięcy złotych, czyli około 2%.
Realizacja zadań, szczególnie drogowych, przez powiat policki przy 170 ponad kilometrach dróg może się odbywać tylko i wyłącznie z pozyskaniem środków finansowych. I ta sytuacja ogłoszonego konkursu przez rząd o rozdysponowaniu kwoty 3 miliardów na zadania między innymi drogowe dla terenów inwestycyjnych była okazją dla powiatu polickiego, żeby złożyć dwa wnioski. Pierwszy wniosek w grantach do 100 milionów to złożenie wniosku na ulicę, na której jesteśmy. 25 lat ludzie czekają na remont tej ulicy, w jakim stanie technicznym jest, to wiemy, a więc Nadbrzeżna i Cisowa, wyłącznie aż do skrzyżowania z ulicą Asfaltową. I to jest jeden projekt, który wart jest kilkanaście milionów złotych.
Drugi wniosek dotyczył przebudowy od ulicy Asfaltowej do ulicy Wojska Polskiego w Policach oraz drogi powiatowej Plac Chrobrego w Policach. Przewidywana wartość inwestycji to 62,5 miliona złotych. Udział własny powiatu polickiego ma wynieść 1,5 miliona złotych, czyli również około 2%.
To projekt kontynuacji, właściwie wyremontowania po zakończeniu procesu remontowego odcinka Police-Szczecin w Przęsocinie, a więc powrót tutaj na ulicę Asfaltową, wyremontowanie ulicy Asfaltowej, wyremontowanie ulicy Wojska Polskiego, części Placu Chrobrego aż do drogi wojewódzkiej w kierunku Portu Morskiego, w kierunku zakładów chemicznych, a więc Trzebieży.
Z uwzględnieniem ronda u zbiegu ulicy Piłsudskiego, Wojska Polskiego i Asfaltowej. To bardzo poważna inwestycja, w której zakresie są zarówno chodniki, ścieżki rowerowe, cała infrastruktura, kanalizacja deszczowa, więc gruntowny remont.
Piąta edycja programu dotyczyła rozwoju stref przemysłowych poprzez stworzenie lepszego dostępu do obiektów inwestycyjnych. W przypadku powiatu polickiego przebudowane drogi polepszą dostępność obiektów należących do grupy Azoty Police oraz grupy Azoty Polyolefins, realizującej jedną z największych w ostatnim czasie inwestycji w branży chemicznej w Europie. Popularne w ostatnim czasie questy, czyli wyprawy odkrywców, to rodzaj gry terenowej, w którą już niedługo będzie można zagrać w Policach i okolicznych miejscowościach. W ogólnopolską akcję promującą lokalne walory zaangażował się Miejski Ośrodek Kultury. 8 sierpnia w polickim MOK-u odbyło się spotkanie z przedstawicielami jednej z dwóch organizacji działających na rzecz rozwoju questów w Police. To gra terenowa skierowana do rodzin z dziećmi, młodzieży, turystów i lokalnej społeczności, osób chcących poznawać region, zdobywać wiedzę i przeżywać przygody.
Polega na tym, że mając scenariusz, który jest w formie ulotki albo aplikacji, ten scenariusz prowadzi po danym terenie, pokazując ciekawe miejsca.
W naszym województwie funkcjonuje obecnie kilkanaście tras questowych. W całej Polsce jest ich ponad 600.
Pomysł wziął się stąd, że dużo podróżuję razem z dzieckiem. Poprzez questy poznaliśmy wiele ciekawych miejsc, wielu ciekawych ludzi, a także doświadczyliśmy wielu nowych przygód.
Jest plan, żeby na początek w Policach i okolicznych miejscowościach powstały 3 trasy questowe. Przygodę z lokalnymi walorami turystycznymi mogliby rozpocząć ludzie z całego kraju.
Mamy wstępnie opracowane 3 trasy questów. Tutaj mamy quest historyczny, który wiedzie po Starych Policach, quest przyrodniczy, który jest w Zalesiu oraz quest rowerowy, który ma prowadzić po najciekawszych miejscach wszystkich sołectw. Tutaj zachęcamy też inne grupy, aby przyłączyły się do nas i wspomogły nas przy realizowaniu naszego planu.
W aplikacji jest możliwość sprawdzenia, ile kto zaliczył tras, ile mu jeszcze zostało. W ten sposób można zdobywać odznaki Polskiego Towarzystwa Krajoznawczo-Turystycznego. Rekordzista ma na swoim koncie ponad 500 questów. Nowa zabawa zdobyła serca wielu miłośników poznawania kraju. Bawią się całe rodziny, grupy młodzieżowe i pojedynczy zapaleńcy. W tym roku powstanie 100 nowych questów. Można je poznawać również wirtualnie. O szczegółach można poczytać na stronie questy.org.pl.
Aplikację sobie ściągnąć, Quest Wyprawy Odkrywców, zarejestrować się i wtedy można iść w teren albo z taką aplikacją, która jest bezpłatna na iOS i na Androida, albo po prostu z ulotkami. Tu są takie różne przykłady ulotek i w tym, i w tym jest scenariusz gry, który Prowadzi, są tam zagadki, są tam wyzwania, trzeba rozwiązać i ten, kto dobrze rozwiąże trasy z questu i te zagadki, dochodzi do finału. Tym finałem jest taki pojemnik, finał questu, gdzie jest pieczątka, notesik, tam trzeba się wpisać, potwierdzić, że się przeszło.
Organizatorzy chcą zachęcić do udziału lokalną społeczność oraz ściągnąć turystów, by poznawali nasz region. W związku z sytuacją, do której doszło pod koniec lipca, związaną ze znacznym śnięciem ryb w górnym biegu rzeki Odry, służby odpowiedzialne za kontrolę środowiska apelują do mieszkańców o niekorzystanie z rzeki w celach wędkarskich i rekreacyjnych. Sprawa jest rozwojowa i codziennie pojawiają się nowe informacje. Stan rzeki jest stale monitorowany, prowadzone są obserwacje i pomiary terenowe, a także pobierane są próbki do badań. Działania początkowo odbywały się w górnym biegu rzeki. Od zeszłego tygodnia także na odcinku lubuskim i od kilku dni także zachodniopomorskim, od południowej granicy województwa do ujścia Odry. Stan wody monitorowany jest obecnie w 5 województwach. Informacje można śledzić za pośrednictwem strony Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, który na bieżąco publikuje aktualne wyniki badań. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie realizuje projekt pod nazwą Przystanek Police, skierowany do obywateli Ukrainy. Projekt ma pomóc uchodźcom w usamodzielnieniu, a przede wszystkim w podjęciu pracy. Projekt skierowany jest do Ukraińców, którzy przekroczyli granicę Polski po 24 lutego. Ma im pomóc w różnych aspektach życia oraz zwiększyć ich aktywność społeczną.
Jest to bardzo trudne, tak? No bo to teraz wszyscy zaczynają oni szukać mieszkań, więc jeżeli ktoś z telewidzów ma mieszkanie na wynajem, to zapraszamy, żeby się do nas zgłosił. Szukają również pracy, oni jednak jeszcze nie mówią w języku polskim. No jest bardzo to trudny temat, dla nas jeden z najtrudniejszych, powiem szczerze, projektów.
Nie chodzi tylko o bariery językowe, ale też kulturowe, obyczajowe i mentalne. Pierwsi uchodźcy wojenni przybyli do Polski prawie pół roku temu. Mimo upływu czasu wielu Ukraińców nie jest w stanie zaakceptować polskich realiów.
Ukraińcy, kiedy przyjeżdżają tutaj, myślą, że tutaj będzie wszystko dla nich. I to, że my tutaj mówimy, że na przykład jeśli zrobią te orzeczenie o niepełnosprawności, to nie będą mieli nic, oni w to nie wierzą, myślą, że tutaj wszystko będą dawać, dawać i dawać. Są Ukraińcy, którzy teraz przyjechali i mówią, że No tam nie wiem, nie mogę za dużo chodzić, albo bolą mnie plecy i tak dalej. I że nie wiem, czy ja mogę tutaj pracować. I kiedy ja to słyszę, ja mówię, sorry, ale tutaj Polacy mają niepełnosprawność cięższą nawet i pracują.
I że są kolejki do lekarzy, nie wierzą i takie inne różne rzeczy, a to wszystko jest, tak? Więc my ich usamodzielniamy i integrujemy z naszym społeczeństwem, więc chcemy, żeby mieli takie same prawa, obowiązki, takie same udogodnienia jak obywatele nasi, Polacy po prostu. I żeby nie mieli gorzej, ale też żeby nie byli jakoś specjalnie traktowani.
W ramach projektu udzielana jest interwencyjna i kompleksowa pomoc dla 120 uchodźców z Ukrainy poprzez wsparcie asystenta integracji, psychologa, prawnika, doradcę zawodowego i naukę języka polskiego. Pomoc skierowana jest do osób dorosłych i dzieci.
Głównie pomagamy im w kontaktach z instytucjami i tłumaczymy dokumenty, bo to jest bardzo potrzebne. Też wzrosła bardzo cena tłumaczenia.
W gminie Police mieszka około 200 osób z Ukrainy, które przebywają w miejscach przygotowanych przez samorząd, na przykład w Trzebieży czy Niekłończycy. Do tej liczby należy jeszcze dodać bliżej nieokreśloną liczbę ludzi, którzy znajdują się w mieszkaniach prywatnych.
Była pani z córką, mama z córką i potem, kiedy im powiedzieli wyprowadzić się z hotelu Dobosz, im dali taryfę i naprawili do tego punktu recepcyjnego na Piastu 40, co było, kiedy Ukraińcy tutaj przyjeżdżali z dworca głównego. I okazuje się, że potem po drodze ona powiedziała, że proszę się zatrzymać i podaje adres w Szczecinie i pojechali do jakiegoś mieszkania, czyli mają tutaj mieszkania.
Projekt Przystanek Police jest finansowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego. Będzie realizowany do 31 stycznia przyszłego roku. Całkowita wartość projektu wynosi 795 tysięcy złotych i w 100% pochodzi ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Trwa termomodernizacja budynku zespołu szkół w Policach. Prace mają potrwać do grudnia. Aktualnie przebudowywane jest główne wejście do szkoły. Termomodernizacja Polickiej Białej odbywa się w ramach dużego projektu pod nazwą Poprawa efektywności energetycznej w budynkach szkolnych w powiecie polickim. Właśnie trwa remont wejścia głównego do szkoły, demontaż starych i montaż nowych grzejników w salach lekcyjnych, a także przebudowa wentylacji.
Mamy rozstrzygnięte dwa przetargi. Jeden dotyczy budynku szkoły w zespole szkół i to się dzieje. Tutaj głównymi pracami to jest wymiana centralnego ogrzewania całej instalacji.
I wymiana wentylacji, która będzie energooszczędna. I to są główne prace, które w tej chwili się toczą, plus jeszcze w budynku szkoły, w zespole szkół też bardzo duże zadanie to jest wymiana oświetlenia na energooszczędne. Te prace prowadzą do oszczędności energii i to jest główny cel tego projektu.
Kwota zadania wynosi ponad 6 240 000 złotych, natomiast dofinansowanie prawie 2,5 miliona złotych. Pozostała kwota pochodzi z budżetu powiatu polickiego. Projekt Poprawa efektywności energetycznej w budynkach szkolnych realizowany jest także w innych placówkach na terenie powiatu polickiego.
Dokładnie 6 budynków szkół w różnych placówkach może ulec, czy będzie ulegało głębokiej termomodernizacji. To jest budynek zespołu szkół imienia Ignacego Łukasiewicza, budynek hali sportowej w Młodzieżowym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Trzebieży i 4 budynki w Szkolnym Ośrodku Wychowawczym nr 1 w Policach.
Projekt, dzięki któremu możliwe są inwestycje termomodernizacyjne, jest dofinansowywany w ramach programu Środowisko, Energia i Zmiany Klimatu, Energia odnawialna, efektywność energetyczna, bezpieczeństwo energetyczne oraz w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Głównym celem projektu jest poprawa efektywności energetycznej w budynkach szkolnych. Kompleksowe działania inwestycyjne polegające na głębokiej termomodernizacji mają na celu doprowadzenie budynków szkolnych do standardu energetycznego pasywnego lub prawie zeroemisyjnego. Harmonia Społeczna realizuje projekt skierowany do osób niepełnosprawnych i po kryzysach psychicznych. To projekt, dzięki któremu uczestnicy zostają poddani zmianom wizerunkowym, ale także wewnętrznym. Projekt Czuję, Myślę, Zmieniam, Metamorfoza i refleksoterapia na dobry początek ruszył 10 czerwca i potrwa do końca roku. Docelowo weźmie w nim udział 15 osób. Zostaną poddani zmianie wizerunku, ale nie tylko.
Wewnętrzna zmiana w nich występuje, która też daje nam pozytywny sposób myślenia o sobie, większą wiarę w siebie. Już kilka osób brało udział w tej metamorfozie. Parę pań, które były już wcześniej malowane, stwierdziły, że warto, że to jest fajna zabawa, dodatkowo fajny pomysł oraz też, że zobaczyły siebie w świetle reflektorów, jakie są piękne kobiety, jak można też o siebie ładnie zadbać.
Uczestniczki dowiedziały się, jak wykonać profesjonalny makijaż, zrobić fryzurę i dobrać odpowiedni strój. Panowie nabyli wiedzę o tym, jak w prosty sposób można zadbać o własny wygląd i samopoczucie. Każda metamorfoza uwieczniana jest na fotografiach. Zdjęcie zrobione przed i po ukazuje efekt zmian i podnosi wiarę we własne możliwości.
Metamorfoza to jest świetna rzecz, bo można coś zrobić dla siebie, że można się poczuć lepiej, Oderwać się od swoich obowiązków, od tego przygnębiającego nastroju. W ogóle lepiej, dużo lepiej się człowiek czuje.
Pani Katarzyna ze Stowarzyszeniem na Rzecz Harmonii Społecznej współpracuje od dawna. Realizowała zdjęcia przy innych projektach, na przykład tworząc kalendarz z uczestnikami. Projekt Metamorfoza to ich kolejne doświadczenie.
Żeby po prostu lepiej się poczuły, że lepiej się poczuły w swoim ciele, żebyśmy mogły się trochę razem pobawić, żeby na tych zdjęciach było dużo uśmiechu, radości, jakiejś swobody.
Oprócz makijażu i sesji fotograficznej uczestnicy korzystają z masażu leczniczego, czyli refleksoterapii. Na zakończenie projektu otrzymają zestawy kosmetyków i zdjęcia z metamorfozy. Projekt współfinansuje Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Po raz pierwszy w ponad 20-letniej historii Polickiego Klubu Podnoszenia Ciężarów zawodnik, a dokładniej zawodniczka, została nominowana do reprezentowania Polski na Mistrzostwach Europy do lat 15. 3 sierpnia zawodniczka Oliwia Styczyszyn została nominowana do reprezentowania Polski na Mistrzostwach Europy do lat 15. Zawody rozpoczęły się 10 sierpnia w podwarszawskim Raszynie.
Oliwia Styczyszyn jest wielokrotną medalistką Mistrzostw Polski. Dwa razy zdobywała Mistrzostwo Polski, więc zatem w tym roku została nominowana do startu w Mistrzostwach Europy do lat 15 młodziczek w kategorii wagowej 76 kg, które aktualnie odbywają się w Raszynie. Oliwia ma start 17, czyli za niecałe 4 dni. Mam nadzieję, że powalczy o medal, oby się udało. A jednocześnie chciałbym zaznaczyć, że Oliwia jest sportowcem utalentowanym, bardzo aktywnym, bardzo, bardzo stara się, bardzo przykłada się do treningów. Zakładamy sobie jakieś tam priorytety, które ona mocno realizuje. Nigdy się nie spóźnia na treningi.
W ślady utalentowanej zawodniczki Oliwii Styczyszyn mogą pójść młodzi Policzanie, którzy zdecydują się rozpocząć przygodę z podnoszeniem ciężarów.
Chciałbym zaprosić też również młodzież, która chce brać udziały w treningach, w zawodach. Trenujemy z młodzieżą od lat 10 w wielobojach atletycznych. Później w wieku 13 lat przechodzimy do nauki dwuboju olimpijskiego. No i tak poszczególne kategorie wiekowe przechodzimy i trenujemy dalej.
Oliwia jest pierwszą zawodniczką Atletycznego Klubu Sportowego Promień Police, która startuje w zawodach rangi międzynarodowej. W tym wydaniu Teletygodnia to już wszystko. Zapraszamy Państwa za tydzień. Do zobaczenia.